Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na mecz otwarcia gry FIFA siedemnaście. W meczu otwarcia będzie grać Manchester United. Mam tutaj taką piłeczkę właśnie z Manchester United z Chelsea. W zasadzie będzie to pierwszy taki mecz w moim wykonaniu i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Będę starała się mało komentować, ponieważ tak naprawdę mamy komentarz po stronie, po stronie profesjonalnych komentatorów. Zapraszam Was i mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Zaczynamy naszą przygodę z FIFA siedemnaście. Ja nie będę Wam tutaj za dużo komentować z tego względu, że nie chcę, żeby mój komentarz jakoś towarzyszył komentarzowi profesjonalnemu. Dużo więcej pojawi się komentarzy z mojej strony, jak zaczniemy odcinki związane z trybem kariery. I cóż, FIFA siedemnaście, zupełnie nowa jakość, muszę Wam przyznać. Szczególnie jeśli chodzi o tryb kariery, do mnie to mocno dociera i trafia, także mi się bardzo podoba. Mam nadzieję, że właśnie dzięki temu nareszcie jakoś Babski Gaming polubi FIFA siedemnaście, ogólnie rzecz biorąc piłkę nożną, bo tak jak kiedyś Wam mówiłam, piłka nożna i za czasów, jak jeszcze byłam małym dzieckiem, była mi bliska. Tak jest i tutaj miejmy nadzieję, że zaraz rozpocznie się mecz otwarcia. Piękne widoczki, bez dwóch zdań, dosyć ładna grafika. I zobaczmy, kto będzie grać w meczu otwarcia.
Przed nami finał F A Cup.
Chelsea kontra Manchester United na Wembley Stadium.
Sędziowie kibice, dziennikarze i piłkarze bardzo poważnie podchodzą do tych rozgrywek i przykładają do nich dużą wagę. Witają Państwa Dariusz Szpakowski, a wraz ze mną mecz komentować będzie
Jacek Laskowski. Puchar Anglii ma długą historię i w przeszłości zachwycał nas wspaniałymi finałami. Oby dziś było podobnie.
Angielski finał Pucharu Mistrzów między Chelsea a Manchesterem United wygrał ten ostatni, ale dopiero w rzutach karnych. W samym meczu padł wynik remisowy jeden do jednego.
Później te drużyny spotkały się znów bardzo wysoko, bo w ćwierćfinale rozgrywek w sezonie dwa tysiące dziesięć dwa tysiące jedenaście. Tam Manchester United wygrał oba mecze i wyeliminował Chelsea z rozgrywek.
Wreszcie po całym tym zgiełku przed nami mecz finałowy Pucharu Anglii.
Początek może być trochę niemrawy, zespoły będą się pewnie próbowały wyczuć, ale potem spodziewamy się fajerwerku.
Realizator prezentuje nam teraz dzisiejsze ustawienie Chelsea. Trener zdecydował się na ustawienie cztery trzy trzy z bocznymi napastnikami w roli klasycznych skrzydłowych.
I jest to wariant dający trochę więcej przestrzeni w strefie ofensywnej, gdzie przed bramką operuje głównie środkowy napastnik, wspomagany przez przesuwających się do przodu pomocników.
Zobaczmy, w jakim ustawieniu zagra dziś Manchester United. Trener zdecydował się na często spotykane we współczesnym futbolu ustawienie Wayne Rooney! Piękna interwencja. I mamy kolejny rzut rożny. Wayne Rooney! Świetnie interweniuje. I znów rzut rożny. Zlatan Ibrahimowicz! Dobra główka, ale tuż obok celu.
Przez chwilę chyba sam myślał, że padła bramka. Chyba za bardzo podszedł pod piłkę.
Próbował, ale nie udało się. Matić. Diego Costa, hiszpański napastnik urodzony w Brazylii. Czego można się spodziewać po jego występie?
Głównymi zaletami tego piłkarza są jego warunki fizyczne. Jest silny, dość szybki i bardzo wytrzymały. Chętnie drybluje i potrafi dobrze odczytać sytuację na boisku, aby wypracować sobie możliwość strzału. Lubi też kontaktowy futbol, przez to często łapie kartki.
Zlatan Ibrahimowicz, szwedzki napastnik o bośniackich korzeniach. Czego można oczekiwać po jego występie?
Mocnymi stronami Ibrahimowicza są umiejętność dryblingu i wykańczania akcji, szczególnie głową. Chociaż zazwyczaj w meczach wykorzystywany jest jego instynkt łowcy bramek, to Ibra potrafi równie świetnie podawać, szczególnie górą.
Piłka znalazła się za linią końcową. Aut bramkowy dla rywali. Popatrzmy, Wayne Rooney. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. Jest przy piłce i może dośrodkowywać. Zlatan Ibrahimowicz! Przyjęcie takie sobie, ale wciąż jest przy piłce. No, udało się przejąć. Manchester United musi się dzisiaj nastawić na zacięty pojedynek.
Rywale na pewno postawią twarde warunki.
No, może być groźnie, Chelsea atakuje. Szansa! No, brawo dla bramkarza, nie wypuścił piłki z rąk. Znalazł się na czystej pozycji. Martial! Świetnie, brawa dla bramkarza. Niestety, stracił piłkę. Shaw. Próbują rozegrać po skrzydle. Precyzyjnie podał w tempo. Bramkarz odetchnął z ulgą, bo było groźne dośrodkowanie. Dobrze zareagowała obrona. Chelsea naciera. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Rozrzucenie do boku. Ładnie posłał prostopadle do przodu. Pole karne, obrońca przejmuje przytomnie. Piłka poza placem gry, rywale wznowią grę od własnej bramki.
Teraz Czerwone Diabły mają piłkę. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. I po odbiorze strata piłki. Kante. Blisko już do bramki. Hazard. Rzut rożny dla Chelsea. Diego Costa strzela. Pewna interwencja, ma piłkę w rękach. Strata, co zrobi przeciwnik? Zdecydowanie ofensywnie teraz Manchester United. Może być groźnie. Obrońca poradził sobie z tym dośrodkowaniem. Matić. Diego Costa.
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes added time.
Blisko pole karne, może strzelać. Diego Costa na bramkę. Ależ wspaniale. Martial. No, błysnął teraz klasą. Wayne Rooney! Czerwone Diabły wywalczyły rzut rożny. Będzie szansa na bramkę. Ach, świetne dośrodkowanie, ale obrońcy jednak górą. Po pierwszej połowie finału Pucharu Anglii wciąż nie wiadomo, kto po niego sięgnie.
Owszem, mamy remis. Oba zespoły grają równo. To będzie mecz do ostatniego gwizdka.
Świetna pierwsza połowa tego finału Pucharu Anglii.
Tyle się działo, że nie wiem, kiedy minęło te czterdzieści pięć minut. Myślę, że nie inaczej będzie teraz.
Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Uderza Diego Costa. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Mkhitaryan. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. I mamy aut bramkowy. A jak spisał się Zlatan Ibrahimowicz w pierwszej części spotkania?
Remisowa pierwsza połowa, nie zdobył bramki i w ogóle go na boisku nie było widać. Musi się lepiej postarać w drugiej połowie, o ile trener w ogóle na nią go wypuści.
United wyprowadza atak. Obrońca przechwytuje dośrodkowanie. Dobrze, do przodu. No, jeden z zawodników opuści boisko, a w jego miejsce wejdzie rezerwowy. Ma z kim rozegrać tę akcję. Wayne Rooney! Bramkarz łapie piłkę i uspokaja obrońców. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Przeciwnicy przejmują piłkę. Popatrzmy, Wayne Rooney. Dobre, ofensywne wyjście. Ibrahimowicz. Niecelnie i wciąż remis.
Substitution for Manchester United coming off the pitch, number twenty-seven, Wayne Fellaini, to be replaced by number twenty-one, Michael Rowe.
Do końca meczu jeszcze pół godziny. Dobry atak flanką. Dobrze rozejrzał się, ma do kogo zagrać. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Przy piłce teraz Chelsea. Kante. Atakuje teraz Chelsea. No, będzie gol? Świetnie, brawa dla bramkarza.
Nie mamy w tym meczu bramek, ale nie dlatego, że nikt nie strzela, tylko dzięki fantastycznej postawie obu bramkarzy.
No i Ibrahimowicz. No i Rooney. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Kante. No, może być groźnie. Ładnie grają. Taka klepka w języku piłkarskim. Kante! Świetnie interweniuje. Pięknie De Gea. Dobrze piąstkuje. No, przed nami statystyki dotyczące posiadania piłki.
I widać, że nikt tu nie ma przewagi. To się zgadza z moimi obserwacjami. Mecz jest bardzo wyrównany pod tym względem.
Przy piłce Rooney. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Rooney! Coś mi się, Jacek, zdaje, że dzisiaj goli nie zobaczymy. Nie przy tak świetnej grze bramkarza.
Obaj pokazują grę na najwyższym światowym poziomie.
Już blisko pola karnego. Ograł go teraz. Diego Costa. Ojej, nie ma, nie ma bramki, poprzeczka, a piłka nadal w grze. piętnaście minut pozostało do końca regulaminowego czasu gry. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Matić. Atak Chelsea. Ma do kogo zagrać. Rezerwowy rozgrzewa się przy bocznej linii. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Branislav Iwanowicz. Ależ wspaniale.
Żaden z bramkarzy nie wyjął jeszcze dziś piłki z siatki. Obaj grają jak natchnieni.
Spójrzmy, Czerwone Diabły w ataku. Zdecydował się na strzał. Za bardzo podszedł pod ten strzał, wysoko nad bramką.
Substitution for Manchester United coming off the pitch, number eleven, Alexander Shaw. To be replaced by number eighteen, Ashley Young.
Matić. Chelsea naciera. Ależ zaprzepaścili okazję na strzelenie bramki, no ale brawa dla obrońców. Będziemy mieli rzut z autu. Matić. Diego Costa. Świetne, prostopadłe podanie. Matić! No niecelny strzał, widać, że jest załamany.
Ander Herrera. Valencia. Piłka wędruje jak po sznurku.
Ależ przejęcie, to była znakomita szansa na strzelenie bramki w końcówce.
Chelsea z piłką coraz bliżej pola karnego drużyny przeciwnej.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Willian. Dobra interwencja obrony. Mają w tej chwili szansę na kontrę. Zobaczmy. Koniec spotkania, ale nie koniec emocji. Remis. Przed nami dogrywka. Schodzi z boiska Zlatan Ibrahimowicz. Zaczynamy dogrywkę. Przed nami dodatkowe trzydzieści minut. Popatrzmy, Wayne Rooney. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Matic. Willian! Świetnie, brawa dla bramkarza. Może być za chwilę groźnie pod bramką Manchesteru United. Rywale wywalczyli rzut rożny. Piłka znalazła się za linią końcową. Aut bramkowy dla rywali. Ashley Young. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? No, może być groźnie, Chelsea atakuje. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Ładnie się zapowiadało, ale się zepsuło. Ander Herrera. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Dobrze, w sukurs idzie mu partner z drużyny. Jest okazja! Piękna interwencja. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu. Popatrzmy, Londyńczycy w natarciu.
Ależ przytomność umysłu obrońcy, brawo!
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Cesc Fabregas podaje niecelnie, strata piłki. Właśnie rozpoczęli drugą połowę dogrywki. Blisko już do bramki. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Ładnie się zapowiadała, ale rywale odebrali piłkę. Ander Herrera. Kante. No i popatrzmy, jak wznowią grę rzutem z autu. Hazard. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Hazard. W tej chwili zostało jeszcze osiem minut dogrywki. Uderzenie w stronę bramki. Uuu, ale pudło. I mamy remis. To ostatnie siedem minut dogrywki dzisiejszego meczu. Pogba. Ander Herrera. Young. Wciąż remis, coraz mniej czasu na rozstrzygnięcia. pięć minut do końca dogrywki. No, z tego miejsca można strzelać. Ależ znakomicie teraz uwolnił Kante! Jest bramka! jeden do zera! No teraz się zacznie fantastyczna gra!
Jeszcze jest czas, ale nie ma go za wiele. Po stracie bramki trzeba ruszyć do przodu, gryźć trawę. W końcu finał Pucharu Anglii nie zdarza się co tydzień.
Tak, tak, Chelsea grała do końca, nie odpuszczała i to przyniosło efekt.
Strzelili w najlepszym możliwym momencie.
W tym spotkaniu mieliśmy wszystko, tylko brakowało bramki.
W końcu padła i mam nadzieję, że rozwiąże się teraz worek z golami.
Zatrzymany atak.
Próbował, ale nie udało się. Atak Chelsea. Puchar Anglii jest ich, ależ radość w pełni uzasadniona. Będzie tutaj fetowanie, świętowanie. Te chwile na
I stało się. Moja drużyna, którą grałam, czyli Chelsea, wygrała jeden do zera po dogrywce. Mecz był mocno zacięty. I kochani, bardzo się cieszę, bo tak jak Wam wcześniej mówiłam, kompletnie nie miałam do czynienia wcześniej z Fifą. Grałam bardzo sporadycznie, bardziej przez ciekawość niż przez jakieś zacięcie do, do piłki nożnej. Natomiast teraz chcę to zmienić. Chcę pokazać po prostu, że kobiety również potrafią być dobrymi graczami, jeśli chodzi o Fifę. I mam nadzieję, że ogólnie ta seria Wam się spodoba, szczególnie seria związana z trybem sławy, bo tak naprawdę dla jakiegoś nowicjusza związanego z piłką nożną wydaje mi się, że ten tryb sławy właśnie jest takim idealnym wstępem do rozpoczęcia swojej przygody z piłką nożną. Jeśli Wam się podobało, to oczywiście łapka w górę, a ja Wam bardzo serdecznie dziękuję.